Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Diego w kolejnej serii na moim kanale, jaką będzie Penumbra Czarna Plaga. Część pierwszą już mamy ukończoną, więc zapraszam ewentualnie tych, którzy nie widzieli jeszcze, na playlisty. Ale bez zbędnego dłuższego przeciągania wybierzemy sobie poziom średni. I tak, ogólna taka przedmowa. Cóż, Penumbra to jest gra, którą osobiście, raczej seria, którą osobiście uwielbiam, jedynka, która się zagrywałem, jak byłem młodszy, dwójka, która mnie przeprawiała prawie o palpitację serca <laughs> ze strachu. Wiadomo, trochę lat już minęło. Zobaczymy, jak teraz będę na to reagował. Ale cóż, no. Poziom średni.
Bez tej wiedzy nie zdołałbyś znaleźć w sobie dość woli, by uczynić to, o co muszę cię poprosić. W ślad za ojcem udałem się na Grenlandię, by odkryć jego tajemnicę. Gdybyś wiedział, jak daleko gotów byłem się posunąć. Odnalazłem szyb kopalniany, gdzie skryłem się przed burzą. Gdybyś tylko wiedział, jak bardzo byłem zdesperowany. Targały mną wątpliwości i dławił mnie strach. Pomagał mi szalony Red. Gdybyś tylko wiedział, jak bardzo byłem samotny. Mego przyjaciela Reda spaliłem na popiół. Powiedział mi, że chce umrzeć. Gdybyś tylko wiedział, jak bardzo dręczyło mnie sumienie. Ruszyłem śmiało naprzód i padłem ofiarą własnej brawury. Gdybyś tylko wiedział, jak bardzo byłem głupi. Wszystkie te uczucia, tak ludzkie, tak czyste, a mimo to zawiodłem i nie zdołałem uczynić tego, o co teraz muszę prosić ciebie.
O co musi prosić nas w tym momencie? <gasps> Hobby Imagine Dragons. No już chyba wiemy, co nas trzepnęło w potylicę. Na zakończenie części pierwszej. Jesteśmy w małej przyjemnej celi. Wcale nieprzyjemnej. Do której oczywiście, z tego co pamiętam, wrócimy. No ale to za, nie wiem, <clears throat> przepraszam, 10-15 minut może. Mleko, cof się. Zacięta szuflada. Glowstick. Coś tam idzie. Halo? Zostaw go! On nic nie zrobił. Pomiędzy światłem i cieniem istnieje cały inny świat. Świat, którego nie możemy lekceważyć. Uciekaj natychmiast. Król krainy O, znaczy się <clears throat> O.
Hop. Hop. Powiem tak, nie wiem, czy ten potwór tutaj po nas przyjdzie, ale wolę nie ryzykować. Ninja, nie zostawiam żadnych śladów. Znaczy by nie zostawił, jeśli to by się nie zacięło. Dobra. Ta szafa tak była. Ciii. Tak było. Już loading? Strasznie szybko. Ach tak, maj 2001. Pamiętam, jakby to było wczoraj. Ale nie było i tego nie pamiętam. O. I to jest coś, co nas wtedy trzepnęło w tył łba i zabrało. Tak zwany Turngate. Co to takiego? Wolałbyś nie wiedzieć. Gro. Mózgu. <laughs> Gro. Okej, już mi się zaczyna walić pod czachą. Wybawienie. Bunny hopy to wybawienie. Będę robił to samo, co w części poprzedniej. Notatkę wam zostawię, żebyście ją sobie na spokojnie przeczytali. Ewentualnie tak, puśćcie sobie pauzę, poczytajcie. Pierwsza strona, druga strona. A jak skończycie, jedziemy dalej. Przeczytane? No to lecimy. Hop. Hop, hop, hop. I szukamy czegoś przydatnego. O, dobra. Mamy baterię. W tej części, z tego co pamiętam, już nie ładujemy od razu latarki, tylko latarka ma swój poziom baterii i w razie czego przekładamy do samej latarki. Ta jasne, jakbym mógł po prostu wyprodukować sobie <laughs> wyjście z tej sytuacji. Albo i nie. <laughs> A, te teksty wredne. Głównego bohatera. Więcej baterii. Flara. Fade Raid. Doktor Bartz. Nie wiem. Nie mogę rozczytać przez teksturę. Dobra, jak robimy? Używamy kulturalnie zwykłej monety, czy używamy sosnowieckiej monety? Użyjmy sosnowieckiej, starej dobrej. Zawalone. Patrz pod nogi. No, tu akurat trzeba patrzeć pod te nogi w tym momencie. Hop. Zawalone? Gdzie? Rozsądna rada, powinienem z niej skorzystać. Więc tu jest to zawalone. O, ho, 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 ho. Więcej baterii. Hop. I pomyślicie, dlaczego lepiej patrzeć pod nogi?
No, zawalisz się? Halo? Hop, hop. Dobra, gra nie chce współpracować, ale tam mamy, krótko mówiąc, nie druty, tylko innymi słowy kolce. Myślę, że to może być wystarczająco zimne, żeby zabić mnie na miejscu. Wściekły azot. I wściekły Turngate. <laughs> Nie zamierzam narzekać, że drzwi są zamknięte. Ja też nie. O, mięsko. A lepsze byłoby z kepuczem. Dokładnie. I o to chodziło. Ach. Co to jest w ogóle za kepucz? Mogę to jakoś obrócić? Czy niezbyt? <laughs> Ketchup, ketchup z pomidorów. Kepucz, kepucz i berales. Dobra, tutaj mamy termometr. Więc trochę zgłupimy system, użyjemy zimnej puszki. Pomyślcie, o tak, zrobiło się za zimno, już przestanę grzać, raczej chłodzić. I wtedy wściekły azot się wyłączy. Chłodnia. Hop. Ua, ktoś tu już musiał przejść. Uhu. Obrażenia od zimna są paskudne. Ale beka. Chowasz coś? Beczko z Half-Life'a?
Szef kuchni Carlito czeka na was w kantynie z wstawić nazwę dzisiejszej specjalności Zadowolony pracownik to wydajny pracownik, a tylko wydajni pracownicy zostaną nakarmieni.
Uwielbiam. Świetna firma. Już składam CV. Czekaj. Pomóż mi. Czy tylko ja to słyszałem, czy... Nie. Nie. Notka. Tu sobie poczytajcie. Chłopie, bych ci pomógł, ale nie wiem jak. Co najwyżej mogę cię... Już? Lepiej się czujesz? Jak mogliśmy obracać obiekty w miejscu? Nie. T nie. O. C. Exactly. Hop. Bomb have been planted. Nie wiem, czy chcę to rozbrajać. Wiecie? Zapraszamy. W piątek wieczór pokerowy. Chłopie, jest środa. Poczekaj chwilę do piątku. Lunch na dzisiaj. Nie wpuszczajcie nieczystych. Chyba wolę wstaw nazwę posiłku. Jest więcej kepuczu. Hop.
Chodź, szafo. Idziemy do Narni. Ty wyleź. I lecimy dalej. Tutaj chyba też były nasze cele. Jakaś uwaga, wentylacja działa, ale powietrze i tak cuchnie. No, spójrz na to miejsce. You don't say. Spirytus, tak. W tej sytuacji nic, tylko się nawalić. Co tu mamy? Fragile. Fragile. Ha! Jestem zły. Tekst datowany na 94. Hurricane John, najdłużej aktywny cyklon tropikalny w historii. Nadal szaleje na Pacyfiku. Interesujące. Gra zapisana. I tutaj w tym momencie będziemy mieli styczność z naszym pierwszym turnguide'em. Hop, hop. Nie, skrzynia zablokowała mi przejście do szafki. Kaseta, gdzie jest mój Walkman? W sumie serio się pytam. Się zastanawiam nad tym od chyba 6 lat. Gdzie się podział? No może miałem podróbę, nie miałem z Sony, ale był dobry. A mam jeszcze kilka kaset.
Imię i nazwisko Elof Carpenter.
Hej, Elof.
Ranga wywyższony. Status kod C. Więzień. Obserwuję ruchy Tuurnghaitów i przewiduję, że to właśnie do mojej celi zawitają w następnej kolejności. Z tego co mi wiadomo, jestem ostatnim wywyższonym na terenie tego obiektu, więc to na mnie spada obowiązek zadbania, by zasady ksenoprotokołu nie zostały złamane. Dlatego właśnie teraz wyjawię jedyny znany mi sposób neutralizacji zagrożenia wirusowego. Najsłabszym punktem gatunku jest... Imię.
Okej, to już wiem, kto był w celi obok. Czy to już nasza cela? Tak, to jest nasza cela. A drzwi zawarte. I to jest chyba cena pana Carpentera. Przynajmniej na to wychodzi. Czyli tam była jego kaseta. Nie wiem, czy to tam przenieśli, ale wygląda na to, że go tutaj ciągnęli tędy. Ani drgnął. Zamknięte. Nie ma mowy, żebym zdołał to otworzyć gołymi rękoma. Ale z sosnowiecką monetą już tak? Spadaj. Cio, zrobimy hop-up mu. Usz, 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 usz. Pff.
Jak mociulność to ino roz. Za chwilę będzie Turngite, a czyli z tego co wiem, on się dopiero będzie pojawiał, jeśli uruchomimy skrypt. A skrypt się uruchomi, jak weźmiemy tą strzykawkę. Dlatego teraz jej nie weźmiemy. Przynajmniej od razu. Odwiedzimy jeszcze naszą celę. Hej, co zostało, tak jak to zostawiłem. Więc gra... Fajnie wykombinowała. Różnego rodzaju wycinki, przepis na francuskie tosty, artykuł opisujący karnawał w Reno oraz test na temat notowań giełdowych z 89. Tosty francuskie. Zjadłem płatki. Czyli taki chleb maczany w jajku i wrzucany na patelnię. To jest zarąbiste. Zjadłem to. Pa! Co diabła, co to było? Gdzie się mogę ukryć? Bany hopy, szybko! Hop! Stealth! I'm ninja! I ma pierwszego Turngaita. Kuku. Kuku. Jorek tego nie rozdupcył. A. A. Nie dobijej się tak, już ci przymykam drzwi. Lepiej. Brudna strzykawka, no myślę się, że <laughs> że czas jej przydatności do użycia dawno już minął. Więc stary dobry trik. Nie chcesz się napić? Chciałem tylko napoić spragnionego, już umierającego człowieka alkoholem, żeby mu zrobić znieczulenie, ale nie gro. God damn it. Czyli co, muszę przejść? No ale w sumie to wykombinowali tak, że napełnienie strzykawką z krwią, nie wiem, strzykawkę krwią, nie wiem, jest pewien, kiedy się przyda, ale się przyda. Łóż, łóż, łóż. Mogę to, że tak powiem, przepiąć do środka ekranu, czy niezbyt? Chyba nie. Tak, na szczęście profesor był zaufaną krwią. I w sumie to dobrze, że nie ma takiej opcji, że coś jest za laserami, ale i tak mogę tego użyć bez problemu. Te drzwi chyba były zamknięte. Tak, zamknięte na głucho. To światło wydaje się nienaturalne. No, takie trochę dziwne. To fakt, ale ładne.
To jest temperatura, znaczy... Czy gaz? A, już sam nie wiem. Kurde, pamiętam jak o tej grze jeszcze mówili na Hyperze, jak wychodziła. Te lata temu. I właśnie pamiętam, że pokazywali tego screenshota. Ja nie pamiętam, jak się ten program nazywa, ale było tam tych dwóch gości, nie pamiętam jak było. Review Territory, o właśnie, kurde, to się oglądało. Lata temu, ja pierdzielę. Te stare dobre kanały o grach. I to się oglądało w latach 90. i wczesnych 2000. Po co mi fojercok? Wyobraźcie sobie czymś takim odpalić cygareta. To byłby swag na osiedlu. Jeszcze trochę. I notatka, zanim zamoknie. Da, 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 da. Dobra, możesz przestać. Whee! Frisbee! Łóż. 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 Czy wszystko tutaj się musi tak czaskać? Płatki śniadaniowe. Pyszne płatki. Wpierdalaj. <laughs> Mister Joc. Jorc. Niebo w gębie. Dajcie mi płatki. Jest w środku zabawka. Zacięły się na amen. Nie chcą się otworzyć, zamka też nie widać. Są prawdopodobnie kontrolowane z jakiegoś innego miejsca. Mhm. Dobra, sprawdzam teraz wszystko. Nie. Tu nie ma nic. Z odpływu wydobywa się nieprzyjemny zapach. <laughs> You don't say. Spójrz tylko na ten zlew. Powiem tak, jakby zgnilizna pachna była aromatyczna, to bym się cieszył. Dziwny artefakt. Nie wiem, co to jest. Dziwna statuetka. Mogłaby pewnie zainteresować jakiegoś kolekcjonera. Mnie nie zainteresowałaby. Jeden dział antyków. Znaczy jakbym wiedział, z jakiej to jest epoki, co to jest i tak dalej, to może bym się zainteresował, ale... Tak wygląda po prostu dziwnie. Hej! Kepucz, kepucz! Pomidorowa lampa. <laughs> Najlepszy wytrych! Psia krew. O!
Aha! Teraz już będzie kolorowe. Chronologia wydarzeń. Tekst z ekranu skopiowałem do notatnika. Okej, bo już chciałem robić screenshota. Notatnik. Notatki. Kawałek papieru, chronologia. I tu macie sobie, poczytajcie na spokojnie. Hop. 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 I hop. Dobra, tu zapiszemy. Baterię. Oho, w końcu latarka. I o to chodziło. Sprawdzimy jeszcze tutaj, czy czegoś nie ma. Więcej baterii. Tutaj nic już. Talerz, talerz. Szkoda latarki. Śmieci. O. Bym przegapił. Witamy w schronie. Welcome to the vault. Badania TXT. Sobie teraz spokojnie poczytajcie. A w sumie jak będzie w takim fragmencie, no to... O, akurat. Okej. Sterownik drzwi. Klasyka pisania na kalkulatorze. Odwróćcie sobie to do góry nogami, ci, którzy nie ogarniają. <laughs> Stary, dobry debil. Jak hasło niepoprawne, to zawsze jest dobre hasło. <laughs> Dobra. Brak płyty w napędzie CD. <laughs> Tak, koszmar gracza z lat 90. i 2000. Wkładasz płytę do napędu, brak płyty CD. Ale jak to brak płyty CD wsadziłem? A później było latanie do kolegi informatyka. Weź mi napraw napęd.
Okej.
Witamy w stacji badawczej Schron na Grenlandii. Schron to wybudowany w latach 70. samowystarczalny obiekt, mający służyć członkom kasty wywyższonych organizacji Archaik, w prowadzonych przez nich poszukiwaniach starodawnej wiedzy oraz w jej późniejszym zabezpieczeniu.
Jak Bractwo Stali.
Jako nowy członek personelu stacji wiedzieć musisz o podstawowych zasadach. Przestrzegając ich, staniesz się wartościowym pracownikiem Archaik. W schronie znajdziesz wszystko, co niezbędne do komfortowego życia, w tym kantynę, salę gimnastyczną oraz ambulatorium. Oprócz tego szereg laboratoriów chemicznych oraz biologicznych, stanowiska pracy, sprzęt wydobywczy, a także dbającą o porządek ochronę. Z wymienionych na początku korzystać możesz w czasie wolnym, jeśli zaś chodzi o te ostatnie, otrzymasz odpowiedni przydział. Z uwagi na charakter naszej pracy pamiętaj, jeśli poczujesz się źle, zacznie ci się kręcić w głowie lub z jakiegokolwiek innego powodu zaczniesz tracić nad sobą kontrolę, nie zgłaszaj się do ambulatorium. Przywiąż się porządnie do jakiegoś solidnego obiektu. Postaraj się zamknąć szczelnie wszystkie drzwi. Czekaj na przybycie odpowiednio przeszkolonego personelu. W najgorszym wypadku przygotuj się do połknięcia osobistej kapsułki z cyjankiem, którą otrzymasz po zakończeniu niniejszej odprawy. Archaik nie lubi tracić swych cennych pracowników, ale może to być konieczne dla dobra operacji. Jesteśmy pewni, że nasza współpraca ułoży się pomyślnie.
Oj, nie wątpię. A raczej wątpię. Wprowadzenie. Pyk. I pyk. Sobie poczytajcie. Zmiana haseł. O, okej, tu mamy te drzwi. Zawarte są 2, 3, 6. 2, 3, 6, 1, 1, 6, 7. And open. Orzeszku, otwórz się. Hop. Aha. Teraz możemy iść, gdyż mamy latarkę, odpowiedni sprzęt, worek kartofli i flarę. Ryż. Bla, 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 nie mogę rozczytać. Nie wiem. I 10 kilo. Król Artur Mąka. I am Arthur, King of the Britain. You're not my king. What? Nie, nie jesteś moim królem, nie głosowałem na ciebie. To przejście zawaliło się dawno temu. I witamy w ścieku. I w tym momencie was na razie zostawię. Odcinek będę powoli kończył. Jeszcze takie małe ogłoszenie parafialne. Też zapraszam na moją stronę na Facebooku. Oczywiście wszystkie linki będą w opisie. Tam będą informacje na temat jakichś opóźnień, ogólnie informacje na kanale, giveawaye, których ostatnio trochę zaczynam znowu robić po przerwie. Więc jeszcze raz bardzo zapraszam. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, dajcie suba, będę bardzo wdzięczny. A póki co, na razie, hej!